dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oddział czterysta pięćdziesiąty trzeci A. Proszę Państwa, po trzebieży dąb pozostawiony. Taki oto jest stan tego dęba. To, co widzimy za tym dębem, parę kroków za dębem, to trakcja kolejowa e, relacji Lublin-Rozwadów e, na południe od Kraśnika. Proszę Państwa, e, to dąb, którego leśniczy wyznaczył, a nie wyciął. Dąb, który świadczy o leśniczym bardziej jak o dębie, jako gatunku. To, proszę Państwa, osika, która rośnie zaraz obok samych torów. Wyznaczona, nie wycięta. Nie wycięta, proszę Państwa, ponieważ leśniczy słynie z takiej właśnie gospodarki. Tutaj, jak widzimy, wycięto, proszę Państwa, osikę i pocięto ją na takie kawałki półmetrowe w jej długości. Tego typu sortyment, proszę Państwa, w leśnictwie Rudki jest mi znany od wielu miesięcy. Robi się to po to, żeby coś nie miało metra. Jeśli nie ma metra, czy tam bodajże dziewięćdziesiąt centymetrów, to nie można tego dorzucić do stosa. Zawsze to traktowane jest jako odpad, więc się tnie, proszę Państwa, na odpady i w razie kontroli jakiejkolwiek, to zawsze się można wyłgać, że to odpady się bierze. No, wiecie, no odpady to gdyby ktoś chciał na przykład z fabryki pieniędzy odpady zbierać w postaci na przykład pół banknota albo też z fabryki złota zmiotki spod maszyny. Więc tak to wygląda. A to, proszę Państwa, gospodarka leśniczego na pasach Kenidza, które do niedawna jeszcze były yy, meliorowane, gdzie prawo mówiło, że pomiędzy pierwszym a drugim pasem nie powinno leżeć nic suchego, ani nic suchego rosnąć, gdzie owe pasy były, proszę Państwa, kiedyś rękami ludzi yy, meliorowane. Później robiła to maszyna w postaci glebogryzarki. Tu u leśniczego panuje wszechobecny bajzer. Proszę Państwa, leśniczy się już wyniósł stąd, bajzer został. To osika. Osika sucha, która stoi koło torów kolejowych, dosłownie na samym skraju lasu przy pierwszym pasie przeciwpożarowym. Osika, no nie sucha, ale jej stan świadczy o tym, że sucha będzie za niedługo wyznaczona. Jeżeli ta osika kiedykolwiek wyrządzi jakąś szkodę, na przykład spadając tam na te tory, no to ja na pewno mam dowód na to, że ktoś tutaj, proszę Państwa, zawinił. Ktoś konkretny, ktoś z nazwiska i imienia.
I ktoś, proszę Państwa, kto te filmy ogląda, a wiem, że oglądają to pracownicy nadleśnictwa, reagując na moje filmy w różny sposób, ale przeważnie w sposób właściwy, bo to się sprząta po mnie, to po moich filmach. Więc i na to też spodziewam się reakcji, chociaż film o tym już był, a reakcji nie było. Proszę bardzo, to brzoza, proszę Państwa. Brzoza, która rośnie przy samych torach kolejowych. Podobnie jak ta osika, o której mówiłem, tam dalej ma już wysoko, nie wiem, czy ja to potrafię pokazać, ma tam gdzieś dziuplę. Da się albo i nie da. Może się i nie da. Trudno szukać dziupli, w końcu nie jest to aż tak ważne. Więc ta osika, proszę Państwa, patrzy na tory, że tak powiem, bo wychylona jest naturalny, w naturalny sposób do światła. Podobnie rzecz się ma z tą tutaj brzozą, która jeśli się przewróci, to akurat na tory. Do torów stąd jest tak blisko, że połowa tej brzozy znajdzie się, proszę Państwa, po drugiej stronie torów. No może nie połowa, ale znaczna jej część. Ja tutaj pokażę z drugiej strony toru, proszę Państwa, sąsiedniego wydzielenia, taką tam właśnie osikę. Też leśniczy wyhodował przy owych torach kolejowych, bardzo proszę. I sytuacja jest analogiczna do tej, co pokazuję. Być może i nie daj Boże, żeby cokolwiek się wydarzyło w związku z tymi drzewami, ale jak coś się wydarzy, to problem może być dość złożony. Ja przejdę może teraz tą stroną starym pierwszym pasem. W tej chwili tych pasów już nie ma pierwszy, pierwszego rzędu, bo, bo zostały y, przez kolej, przez kolej y, znaczy no nie to, że zabrane, to po prostu są tędy drogi dojazdowe, które służą w razie czegoś dla kolejarzom. Y, oczywiście to, co widzimy z okien pociągu, podróżni co widzą, to taki właśnie bajzer. Proszę Państwa, to fajnie wygląda, bo się tak ludzie podróżują i patrzą na gospodarkę leśną. Na szczęście nie wiedzą, może na nieszczęście, kto owej gospodarki jest autorem, proszę Państwa, ale patrzą w ten swój, w te swoje okna i podziwiają. Taką, proszę Państwa, na przykład osikę, która tutaj sobie wisi smętnie od nie wiadomo kiedy. No i oczywiście wałki, proszę Państwa, które nie mają metra długości. Właśnie warunkiem jest takie coś, żeby nie miało metra długości. I proszę Państwa, pokazują, patrzą dalej. Być może ci, co są bardziej w terenie zorientowani w sprawach leśnych, z trwogi tam dygocą, bo się kiedyś na nich drzewo zawali. Tak? Proszę bardzo, to jest, proszę Państwa, osika. Osika, która lwią część gałęzi ma właśnie na tory. I tutaj przy trzebieży, którą leśniczy wykonywał, nie było mu to, proszę Państwa, potrzebne. On tu wyciął dęby oczywiście, pewnie sosny, nie wyciął tych osik. Ta osika, którą, proszę Państwa, leśniczy wyznaczył, bardzo proszę, tutaj jest jego znak farbą. Nie wyciął, ona się przewróciła, powiesiła się, proszę Państwa, na tamtym dębie, nie poleciała na tory, poleciała do lasu. Poleciała nad Miejsce spoczynku żołnierzy z pierwszej wojny światowej to cmentarz, proszę Państwa. Ja o tym już mówiłem wcześniej, ale tego odcinka być może nikt nie oglądał. Znaczy z zainteresowanych, mam na myśli pracowników nadleśnictwa. Proszę Państwa, to cmentarz z okresu pierwszej wojny światowej. Cmentarz, o którym ja nie wiedziałem przez długie lata. Kiedyś ktoś tutaj napisał, postawił krzyż, ktoś napisał tabliczkę, bo o katastrofie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to tutaj wiedzieli wszyscy. Ona znajduje się kilkaset metrów na południe od tego miejsca. Natomiast o tym cmentarzu się nie wiedziało. Ale teraz tą wiedzę mam nie tylko ja. Tą wiedzę, ten cmentarz został ogrodzony bodajże chyba przez nadleśnictwo, bo podobny jest płotek jak tam przy katastrofie tej z trzydziestego ósmego roku. Proszę Państwa, tu widać wyraźnie jeszcze mm, linię tych grobów, jak to wszystko wyglądało. Tutaj też mamy mm, tabliczkę, ktoś y, chyba przypiął taką właśnie o Andrzeju Danie, który tutaj spoczywa. Mm, to był siódmego lipca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Akurat w czasie trwających tych działań wojennych w okolicy, w czasie Bitwy Kraśnickiej. Proszę Państwa, tutaj ktoś to napisał takie coś właśnie z takim wierszem. Mm, tak. I ta właśnie osika, która tam wisi nad tym wszystkim, której nie można nijak zabrać z tego miejsca, tak? Żeby kiedyś się nie przewróciła, nie zniszczyła tego tutaj cmentarzyka. To też jaki lasy się, nie to, że się szczycą, ale wspominają z okazji świąt yy, zadusznych, yy, że gdzieś tam byliśmy, gdzieś tam zaświeciliśmy jakąś tam lampkę, jakieś światełko. Tutaj, proszę Państwa, wystarczyło poprosić Zula, bo gdy go ktoś o to poprosi, to on to pewnie zrobi nawet nieodpłatnie. Wszedł z piłą z, i wyciął po prostu ten haber, żeby to tak wyglądało troszkę ładniej. No to mowa o naszym szacunku dla zmarłych, który, jak już z tego miejsca pewnie mówiłem, cechuje nas jako gatunek ludzki. To właśnie podejście do owej, do naszych właśnie zmarłych, do spraw pochówku i pamięci o tych, którzy tutaj leżą, a nie przyszli tutaj jako zbóje czy grabieżcy, a po prostu wygonił, wygonił ich w owym czasie z domów rozkaz, rozkaz, by walczyć o sprawy teraz nam się wydające słuszne bądź niesłuszne, wtedy to było trochę inaczej. I Ten właśnie nieład, który tutaj panuje w tymże leśnictwie, ten właśnie taki, takie podejście do tematu, yy, nie, nie to, że niewłaściwe, proszę Państwa, to podejście do tematu yy, zgoła bardzo wredne, no bo proszę zobaczyć, wyznaczono tam tą osikę, suchą zresztą, tak? I co? Została ta osika, stoi tam. Stoi koło tych torów parę kroków. Gdyby ta osika zerwała kiedyś tą trakcję, rozumiecie Państwo, no to będzie problem, tak? Staną pociągi albo coś innego. No niestety pan leśniczy się tym wszystkim nie przejął. Proszę Państwa, ja o tym pokazywałem film. Jak mówiłem, na, o moich filmach trwają dyskusje. W nadleśnictwie są telefony, są różne polecenia, są później różne konsekwencje tych moich filmów. Czasem dobre, czasem złe, ale generalnie jakieś są. W tym przypadku, proszę Państwa, film gdzieś się omsknął e, pracownikom nadleśnictwa, nadleśniczemu i nie ma na niego reakcji lub po prostu wypieli się na to, co w tym filmie pokazuje i to, co Frania o tym wszystkim mówi. Gdzieś mi się nieopatrznie zoom przesunął i tak ględzę i pokazuję nie wiadomo co, więc jeszcze raz to miejsce spoczynku żołnierzy z pierwszej wojny i prośba o to, żeby rzeczywiście ktoś się tym zajął. Lasy mają dość pieniędzy na to, żeby mm, zadbać o tego typu miejsca, a gadanie z cyklu, że skoroś taki mądry, to sam weź i zrób, to gadanie co najmniej nie na miejscu.